Teraz widzę, że jest noga.
Czernidlaki.
Teraz widzę, że jest noga. O, widzisz? Noga.
Jest, mają nogę, tylko tak, no, w środku.
Bo te ostatnie, co zbierałem, to tak mi jakby prawie tutaj zostawały, a tu jest teraz widać tą nogę.
Coś takiego, no.
I tam za tobą są.
Wiem.
Stoisz 5 cm od grzyba.
Mhm.
Aha, i za tobą też są jeszcze dwa takie mniejsze. Dzisiaj pójdą na masełko. Nie ma opcji. Ponoć jest to bardzo pospolity grzyb. To nie jest takie halo.
A my go wcześniej nigdy nie zbieraliśmy.
Mhm.
To jeszcze, tam jeszcze coś chyba rośnie, ale nie wiem, czy to jest...
Tam jest ucięty. Chyba ucięty tam jest, ci powiem. Trochę piaskowaty, nie? Ale...
Nie, nie. Ja będę wiedziała od razu, jak będzie piaskowiec.
A wiem, wiem.
<laughs> Pamiętasz, jakie wtedy zrobiłeś na maśle?
Mhm.
Boże, to były najpyszniejsze grzyby, jakie jadłam. Te na masełku właśnie, te piaskowce wtedy.
Mhm.
A tu mamy maślaczka.
Oszukał mnie.
Co?
A nie, to jak nie. Oszukał mnie. Jednak to był jednak king.
Maślaczki to ja chętnie wezmę. Tutaj mam czubajkę kanię, ale jeszcze nie jest tak do końca rozwinięta, więc wezmę ją do domu i włożę do wody. To kapelusz się bardzo ładnie rozwinie.
Nie rada.
Wiesz co?
No.
Te kanie, jak nie będziemy mieli ochoty, jak one się porozwijają już całkiem, nie będziemy chcieli ich jeść, one są takie fajne, grube, to ja je opanieruję, usmażę i zrobi się też w zalewę.
Wiem. Brać tą czy nie? Tu jeszcze jednego malucha. Przed 30 sekundami to myślałem sobie, no fajnie, ale ona jest z przodu i zaraz znajdzie borowika.
<laughs> Ale wyglądał jak podgrzybek, bo w ogóle nie było widać tej nogi z mchu.
O, schowany. Rzeczywiście. Ojeju.
Zobacz, jaki baniaczek. Zobacz to. No piękny.
To jak trufla normalnie.
Zobaczcie, jak rośnie podgrzybek. Zobaczcie, jak zgnieciony. Ale nadaje się. Tu go zostawiamy, bo ja tu widzę takiego pięknego maluszka. Zobaczcie. Cudny. No dzień dobry. Ale superowy. No wystarczyło tylko tutaj kawałek zejść z drogi do lasu. Piękny.